Cześć! Dzisiaj mam dla Was dziesięć faktów o mnie. Więc zaczynajmy. Bardzo kocham zwierzęta. Bardzo marzę o shorthairze trzysta trzydzieści dziewięć. Uwielbiam tego jamniczka. Uwielbiam po prostu pomponiki. Takie słodkie. Mam dwa zwierzątka w domu. Kota i chomika. Szósteczka. Bardzo bym chciała mieć psa. Hmm, ile to będzie? Nie lubię szkoły, ale jest bardzo fajna. Bardzo bym chciała mieć kota rasy Maine Coon. Ósemka. Mm, bardzo kocham moich widzów. I to jest o mnie fakt. Dziewiątka. Mam piw... Mam kolor... Boże, nie umiem tego mówić. Mam piwne oczy. No dobra. Przepraszam za płacz mojej siostry. Dziesiąty fia... Fat. <laughs> Fiat. Boże. Dziesiąty fakt. Ała. Mam dwie siostry. Więc papa. To były właśnie moje dziesięć faktów o mnie. I pa, pozdrawiam. Puma. No Puma, Puma, Puma. Kici, kici. To Pumuś. Puma, Pumonia. Chodź tutaj, chodź tu.